Witam, z tej strony Kuba z kanału Universal Survival. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam komplet mojego wyposażenia ewakuacyjnego, który został realnie wykorzystany przeze mnie w trakcie niedawno zakończonego trzydobowego treningu ucieczki i unikania. Był to trening, który stanowił element większej całości, czyli tygodniowego treningu, mojego bytowania w lesie nastawionego na e, tak naprawdę przetrenowanie w praktyce wybranych smaczków, elementów i ciekawostek z filmu Nożownik. No i ten zestaw, który tutaj za mną widzicie, został wykorzystany właśnie w trakcie, no wykorzystywałem te, te sprzęty przez cały tydzień, jednak e, one stanowią komplet, który został wyselekcjonowany z większej całości mojego wyposażenia na czas ostatnich trzech dób, które spędziłem cały czas dynamicznie przemieszczając się przez teren, przez teren zgodnie z moim planem ewakuacyjnym. I o tym wyposażeniu więcej Wam dzisiaj chcę opowiedzieć, a jeżeli nie wiecie, o jakim treningu generalnie mowa, czyli czym był ten mój tygodniowy trening oparty o kanwę filmu Nożownik, sprawdźcie na kanale ostatnie nagrania, czyli relacje właśnie z tego wydarzenia. Słówko na temat elementu wyposażenia, który może niekoniecznie rzuca się w oczy i na pierwszą myśl, jeżeli myślimy o sprzęcie ucieczkowym. Chodzi o naszą odzież, o naszą garderobę. Ja dzięki wsparciu sklepu Workstyle miałem okazję uzyskać fajne ciuchy Carhartta, które z jednej strony spełniały kryterium mojego stylu i takiego upodobania noszenia się na co dzień, z drugiej strony spełniały kryteria no, mojego, mojej wizji na temat odzieży wpasowującej się w nurt gray man, czyli czegoś, co pozwala nam się wtopić w środowisko i w warunki również w kontekście bycia pomiędzy innymi ludźmi, w takich, w takich przestrzeniach, w jakich ja realnie funkcjonuję na co dzień. No i z trzeciej jeszcze strony te ciuchy spełniały również moją wizję i takie zapotrzebowanie odzieży terenowej, którą chciałbym wykorzystywać o takiej porze roku, jakim jest no, polski listopad. Wszystko to sprawdziło się rewelacyjnie, pomimo że bluza jest w sumie bluzą bawełnianą. Bawełna zwykle ludzie lasu doskonale zdają sobie sprawę z tego, że nie jest to dobry wybór na chłodną porę roku, ponieważ bawełna co do zasady kumuluje wilgoć i długo wysycha. Ale w przypadku tej bluzy nie doświadczyłem negatywnych konsekwencji tego, że wciąż byłem przepocony, bardzo intensywnie się ciągle ruszałem. Miałem dobre warstwy bielizny z długim rękawem, wełniane i wilgoć zdążyła uchodzić z mojego ciała. I to wszystko powodowało, że ja faktycznie grzejąc się, jednocześnie mogłem wydalać od ciała wilgoć, która ze mnie po prostu wychodziła. Co do samych spodni, słuchajcie, portki wybrałem sobie ocieplane. Są to spodnie robocze, które są podszyte tą czarną warstwą polarową. Świetnie się to sprawdziło. Bałem się początkowo, że na etapie bardzo intensywnego ruchu, że po prostu będzie w nich, w nich mi za gorąco, ale gdy temperatura sięgała tych mniej więcej dwóch do trzech stopni powyżej zera, zdecydowanie sprawdziło się to bardzo dobrze, zapewniło mi świetną termikę. Wszystko to, co jest na prawo od mojej ręki, To było wyposażenie, które przenosiłem w kieszeniach swoich odzieży oraz w tej małej kieszonce przypiętej na stałe do pasa, który miałem w szlufkach spodni. Tutaj mamy plecak, dodatkowo jeszcze worek taki transportowy i te trzy elementy, w sumie jakby nie było też odzieżowe, ale pewna drobnica, czyli czapka, rękawice i okulary, które miały chronić moje oczy w nocy w trakcie przemieszczania się przez gąszcz, również bez światła, anorak, ocieplana koszula i buty, które tak naprawdę zasługiwać będą na osobną, osobny film, wręcz nawet recenzję. Można powiedzieć z czystym sumieniem, lepszych butów na nodze naprawdę nigdy nie miałem, a zajmuję się ganianiem po lesie praktycznie całe swoje życie. To są rzeczy, które ja sobie wyselekcjonowałem z mojej skrytej, zamaskowanej ziemianki do tego etapu ostatniego, gdy musiałem uciekać przed Tomkiem, Kamykiem i przed jego psem Mildotem. W małej helikonowej kieszonce, kieszeń o nazwie Sere, w tej małej przegrodzie siatkowej mieściły się tutaj pieniądze. Te są akurat podjęte ze skrytki materiałowej. Mieściła się folia N R C, również było zatknięte krzesiwo, takie malutkie, Light My Fire najmniejsze. I dodatkowo jeszcze miałem oczywiście dowód osobisty i awaryjnie kartę płatniczą. W szlufkach tych takich tkaninowych, zobaczcie, w zasadzie nie w szlufkach, tylko w takich małych, no po prostu przedziałach. W jednym był multitool, w drugim był, tak więc tego typu nieduży filtr, który można używać na kilka różnych sposobów. No i dodatkowo jeszcze ustawiona na sztorc w jakby głównej komorze tej nereczki była moja puszka przetrwania, nieduża, to jest jeszcze puszka, która pamięta wyprawę dwutygodniową w stylu Rambo na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Kto nie widział tego, zapraszam do relacji. Plastry, maść antybiotykowa, worek do uzdatniania wody, nadmanganian potasu, nie w tabletkach, ale tutaj jest po prostu rozproszkowany. I to, co widać, agrafki, sznurek, zestaw do szycia, mała zapasowa latarka, świetna rzecz, tabletki na biegunkę, tabletki mocne ibuprofenowe, trochę waty, żeby wygłuszyć wnętrze puchy, zapałeczki, skalpel. Co tutaj mamy? Jest monookular Vortex Solo. Niech no złapie ostrość osiem na osiem na trzydzieści sześć. Ten monookular jest standardowym wyposażeniem mojego docelowego, takiego preppingowego zestawu ewakuacyjnego. Jest również czołówka Ledlensera. Ja prawdę powiedziawszy miałem i w sumie nadal mam pewne, jakby to powiedzieć, obawy co do tej czołówki, jeżeli chodzi o jej przeznaczenie w systemie ewakuacyjnym. Jako że jej zasilaniem, słuchajcie, może być tylko i wyłącznie kabelek podłączony do powerbanka.
Najprawdopodobniej ona nie trafi do mojego zestawu ewakuacyjnego, ale będzie moją podstawową, główną czołówką, taką roboczą, gdy pracuję jako instruktor survivalu w lesie i nie tylko w lesie. Jeżeli chodzi o stabilizowanie jej na głowie, jest rewelacyjna przez układ dwóch gum. Świetnie się to sprawdza. Oczywiście regulacja kąta, no ona ma wszystko to, co potrzeba. Możliwość tego ładowania, no wiadomo, tutaj w ogóle ekonomicznie wychodzi to bardzo dobrze. E, aczkolwiek do zestawu ewakuacyjnego chciałbym mieć czołówkę, która jest z opcją zasilania zarówno z akumulatora, jak również ze zwykłych baterii. Jest butelka. W ramach tych dynamicznych działań ucieczkowych ona również trafiła do kieszeni mojego anoraka. Jest duży notes, w którym miałem zapisane, zapisane różne takie tipy, wnioski, informacje. To jest taka moja bardzo duża ściągawa merytoryczna i ten notes będzie służył mi jako taka pomoc w ramach szkoleń, które prowadzę. To jest bardzo fajny patent, omówiony na relacji filmowej. Kompas guzikowy, który również pochodził z puszki przetrwania. W zasadzie powinienem od razu tak powiedzieć, że tutaj w tym zestawie jest również guzik do nawigacji, ale na etapie już przemieszczania się przez las bardzo szybko trafił na protraktor, taki nieduży, sztywny i bardzo podoba mi się jego rozmiar, ponieważ również ten protraktor, słuchajcie, był elementem wyposażenia tej kieszeni. No ale na samym etapie już rozpoczęcia ucieczki trafił właśnie tutaj do, do anoraka, żeby był pod ręką wraz z kompletem z mapą. O samej mapie może powiem Wam za chwilkę. Natomiast mamy tutaj farbki do maskowania, których nie jestem zwolennikiem. Są bardzo zobowiązujące, jak już sobie raz twarz wymalujesz, no to ciężko potem wejść między ludzi <laughs> i, że tak powiem, wchodzić w rolę Greymana. Ale oczywiście konwencja zakładała, że trochę, no nawiązując do filmu, tam główny bohater, ten on również no, miał maskowaną twarz, więc ja również jakby poszedłem w tym kierunku. Drugi mój nóż, który stał się de facto na etapie ucieczki moim pierwszym podstawowym nożem, w ramach nożowego pojedynku z moim dawnym instruktorem, czyli z Arturem, którego bardzo serdecznie teraz pozdrawiam. Mieliśmy sparring i no, element rzutu nożem, gdzie wykorzystywałem oczywiście nie tego foldera, ale wykorzystywałem tego trackera T jeden. No i oczywiście ten nóż poprzez rzut, mimo że udany, wbił się w dechę, bez dubla, podkreślam, to jest ważne, to jednak go straciłem w ramach tego pojedynku, zatem całą ucieczkę realizowałem już takim maluszkiem. To w sumie trochę zmieniało położenie, czasem było w anoraku, czasem było w plecaku, ale najczęściej miałem to przy sobie, czyli szpula z mikrokordem. To jest moim zdaniem świetne rozwiązanie. Ja umiem buchtować liny, umiem je stosować, ale poprzez niedużą średnicę stosowanie tego na, na takiej rolce jest rewelacyjne. Tutaj mam tabletki do uzdatniania wody i worek pojemności jednego litra strunowy, czyli pomijając tutaj ten zestaw do uzdatniania wody, To jest mój backup. Opatrunek Olaes. Tutaj akurat miałem zdjęte z anoraka, więc już miałem przy sobie, mimo że niepotrzebne w mojej konwencji, pamiątkowa naszywka z naszej wyprawy na Syberię z roku dwa tysiące siedemnastego na Kołymę. Tutaj jest napis Kołyma. To była wyprawa historyczna, to znaczy mieliśmy sprzęt, odzież, wyposażenie, tak jak uciekinierzy z łagrów na Kołymie, mniej więcej w latach czterdziestych, pięćdziesiątych. Kto nie widział tego, zapraszam na archiwalne nagrania. No i oczywiście, jako że anorak jest w kamuflażu, no bądź co bądź, ale w kamuflażu Waffen S S, Eisentarn, czyli liść dębu, to pomyślałem sobie, że warto jest mieć tego typu oznaczenie, żeby nikt nie skojarzył no, mnie jako użytkownika anoraka z tą chorą, poronioną, zbrodniczą ideologią, jakim oczywiście był nazizm. Natomiast e, oczywiście to bardzo pięknie nawiązuje do naszych tradycji walki o niepodległość. Miałem również takie e, znaczniki. On raz się mi przydał w ziemiance, ale również zabrałem na czas e, ucieczki, unikania, no tak, żeby w razie, gdybym, nie wiem, no nie daj Boże, jakiemuś wypadkowi miał ulec, to żebym mógł jakkolwiek odblaskowo oznaczyć swoje położenie, czyli gdzieś tam pozawieszać na gałęziach, no i dopiero potem osiąść na ziemi, czekając na Q R F w postaci Tomka, który w razie czego też mnie asekurował. Worki do zabezpieczenia telefonów. Miałem taki pomysł, aby zdobyć trochę psiego moczu w jakiejś tam szmacie i też chciałem to przenosić w tych workach, aby zmylić psa, natomiast ostatecznie to się nie udało, może to i lepiej. I to, słuchajcie, było wyposażenie, które, no, yy, zobaczcie, już z wyposażeniem tej małej nereczki, plus kieszenie i pas, to już był bardzo fajny zestaw. Mapa ewakuacyjna, którą przy sobie posiadałem, ma format, wydaje mi się, że to chyba A jeden, poprawcie mnie, jeżeli się mylę. W ramach naszych szkoleń preppingowych, między innymi w ramach tutaj zarówno, no, głównie indywidualnie realizowanego kursu z zakresu podstaw preppingu, bardzo wielu uczestników moich szkoleń żaliło się na to, że nie ma dostępu do dobrych map. Doprowadziło mnie do takiej konkluzji, że warto byłoby pomyśleć o tym, żeby móc projektować, a może nawet i z czasem sprzedawać mapy ewakuacyjne. Tą mapę przygotował mój kolega, który zmontował ją w sposób no, profesjonalny, ponieważ no, zajmuje się po prostu kartografią. Em, zmontował ją z takich danych topograficznych, o które go poprosiłem. To znaczy ja sobie w ramach tej mapy odrzuciłem pewne dane, aby nie zaburzało mi to obrazu, natomiast inne dane, które ja uważam za niezbędne w ramach efektywnego, szybkiego przemieszczania się na relatywnie dużych dystansach, to jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o sposób nawigowania, takie, które uznałem za niezbędne. Najważniejszą jakby informacją i ciekawostką na temat tej mapy jest to, że ona jest nadrukowana na tak zwanym Tyveku. Tyvek jest tutaj dokładnie tym samym tworzywem, które jest wykorzystywane w amerykańskich mapach Evasion Charts.
o których jest, jakby któremu, którym, przepraszam, poświęciłem osobne nagranie na kanale. Zatem jeżeli jesteście ciekawi, czym są oryginalne mapy ewakuacyjne, na przykład stosowane przez pilotów, czy też ogólnie przez personel gdzieś tam działający za liniami wroga, no to serdecznie Was zapraszam, sprawdźcie na kanale mapa ewakuacyjna E V C. Będziemy pracowali nad tym projektem, będziemy go rozwijali. Dajcie znać w komentarzach, co Wy myślicie na temat dostępności do map, które byłyby stworzone ściśle pod kątem ewakuacyjnym. Tak jak powiedziałem, jakby sama mapa oczywiście nie jest moim pomysłem, ale to, co się na niej znalazło i połączenie tego z formułą Tyveku i połączenie tego z daną skalą mapy, że tak naprawdę nie widać tutaj zbyt wielu szczegółów, ale widać to, co niezbędne w ramach ewakuacji szybkiej na dużych dystansach. Ja również pracuję nad rozwinięciem formuły naszych szkoleń z zakresu nawigacji z mapą i kompasem. Mamy tutaj jakby już dwa, dwie opcje, dwa levele szkolenia właśnie takiego nawigacyjnego. Podstawowy jest to po prostu kurs nawigacji, czy też warsztaty mapa kompas. Na przestrzeni lat ten kurs miał różną nazwę. Jest też formuła rozwinięta dla absolwentów tego kursu. Zapraszam panowie i panie, jeżeli chcecie się dalej szkolić i rozwijać, to przyjedźcie, że tak powiem, na rozszerzenie tej wiedzy, ale już pracuję nad koncepcją kursu, który dotyczyłby nawigowania w procesie ewakuacji na dużych, całodziennych dystansach, między innymi z tego typu mapami. A teraz przejdźmy do zawartości plecaka. W komorze głównej posiadałem mały zestaw pierwszej pomocy w połączeniu z tym opatrunkiem z O L S-em. No to już jest jakaś taka bardzo, bardzo, bardzo elementarna apteczka. Maseczki. Zależało mi, żeby mieć kilka maseczek, bo na etapie bytowania w ziemiance to miał być system, który wspomagał taki bardzo wstępny proces filtrowania wody, aby wydłużyć żywotność tego filtra bez potrzeby jego czyszczenia strzykawą. Czyli największy syf zostawałby przelany przez maseczki, no i potem dopiero trafiałby do bukłaka, aby z bukłakiem, z systemem filtracyjnym móc przeprowadzić ten finałowy, docelowy proces filtracji. Zatem maseczki, plus oczywiście w warunkach y, miejskich pośród ludzi no zawsze można osłonić twarz, chociażby maskując swoją tożsamość w sposób no nieco lepszy niż odsłonięta facjata. Tutaj, słuchajcie, chusteczki do, dezynfek- do dezynfekcji, no po prostu antybakteryjne. Tutaj ze swojej ziemianki podebrałem system późnego ostrzegania, czyli zabezpieczenie perymetru poprzez potykacz, możliwość wykorzystania tej linki z mojego zestawu, zobaczcie, o tej małej linki cienkiej, wraz z pułapką na szczury zamaskowaną sprayem i lightstickiem. To wszystko umożliwiałoby mi gdzieś tam Zabezpieczenie drogi podejścia od strony pozostawionego tropu, ścieżki mojego realnego ruchu. Power tape, a to jest trok wyciągnięty ze szlufek moich spodni w momencie, w którym się przestawiłem z trackera na mały nóż Spyderco. Mała składana łopatka, nieduża, mocna, a jednocześnie zakopywanie odchodów i odkopywanie skrytki materiałowej. Świetna naprawdę sprawa. W komorze głównej miałem dwa takie worki na gruz mocne. Jeden rozciąłem jako podkład, drugi zostawiłem cały na wszelki wypadek. To jest standardowe poncho, bodajże Helikona. W komorze głównej miałem jeszcze butelkę na mocz, jako że podążał za mną pies pracujący górnym wiatrem, czyli nie pies tropiący, węszący nisko nosem przy ziemi, ale ten, który wyłapuje stożek zapachowy nanoszony poprzez wiatr. Tutaj widzicie trzylitrowy bukłak, nazwa producenta myślę, że czytelna. W komplecie taki wężyk. Świetnie się to sprawdziło. Ten i ten zestaw, te, te, ten, te dwa elementy stanowią zestaw razem z tym filtrem przenoszonym w małej nerce. To było wyposażenie mojej komory głównej, oczywiście wraz z króciutką karimatą i śpiworem, o którym teraz Wam powiem nieco więcej. Sama karimata, jest to karimata wojskowa, niemiecka, tak zwany Waffen Bundeswehry. Jak widzicie, nieduża. Chodziło o to, żeby nie zajmowała zbyt wiele objętości w tym moim bądź co bądź, ale niedużym plecaku ewakuacyjnym. Natomiast chcę Wam najwięcej powiedzieć o śpiworze. Zdecydowałem się na śpiwór Cumulusa, model Panian, jeżeli dobrze wymawiam nazwę, z dodatkowymi usprawnieniami. Testowałem ten śpiwór w trakcie wrześniowego wyjazdu do Finlandii w tym roku w ramach zagranicznego kursu przetrwania. Testowałem ten śpiwór w ramach różnego rodzaju szkoleń, które prowadzę w Polsce praktycznie non-stop, więc co rusz gdzieś tam muszę w terenie przespać. No i oczywiście testowałem ten śpiwór w trakcie tej mojej przygody w stylu y, nożownika. No i śpiwór ten odegrał przede wszystkim największą rolę, kluczową w ramach tych ostatnich trzech dób, w którym musiałem przede wszystkim skoncentrować się na tym, aby nie rzucając się w oczy, nie pozostawiając śladów, nie pozostawiając dowodów swojej obecności, jak najwięcej przemieszczać się przez teren i nie tracąc czasu na żadne techniki bytowania yy, z zakresu survivalu. Na koniec dnia zatrzymać się, rozłożyć dach, rozłożyć karimatę, rozłożyć śpiwór i być gotowym do tego, żeby do tego śpiwora wleść i jak najszybciej złapać sen, oczywiście rozgrzewając swój organizm. Śpiwór był moim zdaniem tutaj kluczowym elementem, który pozwalał mi się zregenerować. Jest to świetny wynalazek, a śpiwór jest wypełniony puchem hydrofobowym, puchem syntetycznym, który nawet jeżeli jest wilgotny, to nie traci tych swoich właściwości grzewczych.
O samym śpiworze myślę, że przygotuję osobną recenzję. Wspomnę tylko, że ma bardzo dobry zamek z prowadnicą, która się nie zacina. Jeszcze nigdy nie udało mi się tego śpiwora tutaj zaciąć. No i bardzo pomocna jest również wewnętrzna kieszeń, czy to na telefon, czy też na filtr do wody, tak aby nie zamarzł na zewnątrz. Moim zdaniem obowiązkowe must have w zestawach ewakuacyjnych. Tak, abyśmy w procesie ewakuacji mogli jak najwięcej czasu skupić się na pokonywaniu terenu, a nie na tym, żeby się y, gdzieś tam usilnie próbować rozgrzewać y, w warunkach no nie do końca zabezpieczonego termicznie nocnego bytowania między jednym a drugim dniem ucieczki. Mam nadzieję, że podoba Wam się dzisiejsza prezentacja wyposażenia, które stosowałem w ramach mojego tygodniowego treningu. Myślę, że to jest chyba najistotniejsze, że nie prezentuję Wam dzisiaj czegoś, co wydaje mi się, że zadziała, tylko prezentuję Wam coś, co ja realnie wziąłem na warsztat i z czym faktycznie poddawałem się no, pewnym próbom i pewnym testom. Jeżeli chcecie mi pomóc, oglądajcie proszę filmy bez przerw, bez jakby ucinania tego filmu. To bardzo mi pomoże w pozycjonowaniu. Serdecznie również dziękuję osobom, które wspierają kanał, zarówno patronom, którzy włączają się do Patronite, tak abym mógł realizować dla Was coraz ciekawsze projekty, oraz osób, które bezpośrednio mnie wspierają. Forma przyjazdu na kurs, wzięcia udziału w szkoleniu, czyli możliwość po prostu taka, żebym mógł <laughs> najzwyczajniej w świecie zarobić i utrzymać na, na życie, na byt, na utrzymanie rodziny. To jest dla mnie forma no, takiego bezpośredniego wsparcia. Zatem serdecznie dziękuję moim klientom, moim kursantom. Do zobaczenia zarówno na szkoleniach w lesie, więcej o szkoleniach znajdziecie na naszej stronie, na universal survival kropka p l oraz do zobaczenia na kanale filmowym w ramach kolejnych produkcji, tych przygodowych, filmów merytorycznych oraz filmów poświęconych recenzjom wybranego elementu wyposażenia, które bynajmniej nie testuję przez dzień czy dwa, ale czasami przez wiele miesięcy, a czasami nawet przez wiele lat.
A jeżeli chcesz wziąć udział w przygodzie, sprawdź ofertę na stronie universal survival kropka p l.